Cześć! Zastanawiałeś się, jak szczegółowo działa D H C P? Oprócz tego, że wszyscy wiemy, że adresy I P dynamicznie nadawane są właśnie rozdawane przez serwer D H C P. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jakie są szczegółowe flagi i jak to wygląda na poziomie pakietu, to dzisiaj właśnie o tym opowiem. Zacznijmy od naszego środowiska. Mam tutaj, e, serwer D H C P uruchomiony i mam stację końcową. Tu jak widzisz jest terminal stacji końcowej i zaczynamy od, e, uwolnienia adresu I P, czyli z poziomu Windowsa ipconfig release to jest wydanie komendy, żeby zwolnić adres I P. Kolejnym krokiem będzie odnowienie adresu I P, czyli odpytanie przez D H C P polecenie ipconfig renew i mamy teraz już pełną transakcję D H C P między klientem a serwerem przeprowadzoną. Teraz to, co potrzebujemy zrobić, to przeanalizować protokół D H C P. Możemy zastosować w Wiresharku ograniczenie przez U D P port sześćdziesiąt osiem, czyli ograniczmy komunikację, czy to, co nam się wyświetla w ramach Wiresharka, tylko do tego protokołu. Mamy jednocześnie ograniczoną teraz, e, tutaj sesję, jedną sesję, którą wygenerowaliśmy przed chwilą w ramach protokołu D H C P. Mamy tutaj, e, dwa adresy, które się pojawiają. Z końcówką sto siedem to jest adres mojego hosta, który miał taki adres przydan-, przydzielony przez serwer D H C P i z końcówką zero jeden to jest adres routera, który serwuje tutaj funkcję D H C P. Oprócz tego nam pojawiają się adresy zero zero zero, czyli to jest etap, w którym nasz host, czyli nasza stacja końcowa, nie ma adresu I P, więc wypuszcza zapytanie na adres broadcastowy I P i na bra-, na adres broadcastowy, e, na poziomie ramki ethernetowej. To jeszcze też za chwilę zobaczysz. Mamy tutaj po prawej stronie też informację, jaki to jest rodzaj zapytania, czyli D H C P release, zwolnienie adresu, D H C P discover, czyli odkrycie serwera D H C P. Odpowiedź D H C P offer to jest odpowiedź od serwera z końcówką jeden, zauważ, z końcówką jeden do naszego hosta z końcówką sto siedem, to jest D H C P offer. Mamy tutaj D H C P request następnie, czyli wysłanie zapytania, prośba o przyznanie adresu I P i to jest od adresu zero zero zero, czyli od hosta, broadcastowo do serwera D H C P. I na końcu mamy A C K, czyli acknowledge ze strony serwera D H C P. Czyli to jest pełna transakcja i widzimy, że wtedy unicastem już potwierdzenie idzie od serwera D H C P do hosta. Ok, teraz rozwijmy sobie, e, te nasze komunikaty i możemy zobaczyć, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o szczegółowe flagi. Zauważ, że jak patrzymy sobie na ten poziom protokołu D H C P, czyli to, co jest w U D P, to widzimy typ komunikatu release. I zauważ, że my wiemy, że to jest typ komunikatu release z opcji pięćdziesiątej trzeciej message type, czyli jaki rodzaj wiadomości jest to przekazywany teraz w tym protokole D H C P. Ok, no i teraz zobaczmy według tego naszego schematu, czyli według standardu, co za pola mamy. Mamy typ operacji, mamy rodzaj sprzętu, mamy długość adresu, mamy ilość hopów, mamy identyfikator transakcji, to jest ważne, bo zauważ, że D H C P jest transakcyjne. I zobacz, że tutaj mamy od zero x osiemdziesiąt siedem, czyli to jest heksadecymalny zapis, ale mamy tutaj informację, że to jest numer transakcji zaczynający się od osiemdziesiąt siedem. Zapamiętaj ten numer, za chwilę przejdziemy do kolejnych wpisów i zobaczysz, że ten numer będzie inny. Dobrze, czyli mamy transakcję. Mamy tutaj adres I P klienta, czyli mamy adres I P, który tu był zwalniany i w tym komunikacie zwolnienia adresu jest ta informacja wysyłana do serwera D H C P, czyli wie wtedy serwer, że z końcówką sto siedem adres jest zwalniany z puli i mamy możliwość przeanalizowania poszczególnych pul. Tu nie ma więcej nic, client I P przy tym komunikacie nie występuje, więc nie mamy tutaj nic, jest zero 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 i mamy tu oczywiście jeszcze cały zakres flag, czyli możemy zobaczyć sobie, jakie parametry w tym zapytaniu, czy w tym, w tej informacji D H C P zostały wysłane. Mamy na końcu opcję dwa pięć pięć, że to jest koniec opcji. Zauważ, że te opcje rosną, czyli mamy opcję sześćdziesiąt jeden, mamy opcję pięćdziesiąt trzy, już mówiłem, rodzaj komunikatu, pięćdziesiąt cztery identyfikator serwera D H C P, opcja sześćdziesiąt jeden identyfikator klienta, czyli tutaj w postaci M A C adresu i opcja dwa pięć pięć, ostatnia, mówiąca, że więcej opcji nie ma. I zauważ, że te opcje są rosnące. No dobrze, to mamy pierwszy komunikat i teraz zobaczmy, co się dzieje dalej. Czyli najpierw zwolniliśmy adres od strony klienta, a teraz przeprowadzamy odkrycie serwera D H C P od strony klienta, czyli idzie broadcastem zapytanie z adresu zero zero zero, no bo tutaj adresu nie mamy, w związku z tym nie wiadomo, jaki adres sobie przypisać ma host, jest wpisany zero zero. Adres broadcastowy dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć w tym przypadku.
I widzimy, jaki jest M A C adres klienta. Widzimy też, że na poziomie ramki ethernetowej mamy adres broadcastowy, czyli same F-y. Czyli widać, że broadcast jest na poziomie ramki I P i ramki ethernetowej. Mamy tutaj na poziomie U D P protokołu komunikację z portu sześćdziesiąt osiem na port sześćdziesiąt siedem, czyli widać, że idzie na port serwera. Serwer odpowiada na porcie sześćdziesiąt siedem. I następnie mamy offer. I teraz spójrz na Transaction I D. Czyli mamy Transaction I D zero x piętnaście. E, czy już widać, że to jest inny typ komunikacji, czy jakby inna transakcja dla tej komunikacji pobierania adresu, niż była przy zwalnianiu adresu. Czyli mamy tą identyfikację. E, mamy tutaj informację klient I P, adres sto siedem, czyli to jest odpowiedź od strony serwera D H C P do klienta, że jego adres I P będzie z końcówką sto siedem. Mamy M A C adres tego klienta i to jest zestaw naszych odpowiedzi. Tak, widzimy, że adres destination jest sto siedem. Tutaj też widać, że odpowiedź, czyli D H C P offer, idzie już unicastem. Widzimy, że jest konkretny M A C adres, konkretny I P adres. OK. No i co się ciekawego tu dalej dzieje? Mimo że serwer D H C P wysłał do klienta D H C P offer, to klient i tak jeszcze wysyła raz D H C P request, czyli prośbę o nadanie adresu I P. I zauważ, że idzie z portu sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt siedem z adresem broadcastowym M A C, czyli to, że przesłał D H C P ofertę, to jeszcze nie jest koniec procesu. Jeszcze w ramach tego Transaction I D musi pójść request od strony klienta. OK, i tak się właśnie dzieje. I teraz w ramach tej samej Transaction I D zero x piętnaście, tylko już teraz od strony serwera do klienta idzie D H C P A C K. Czyli w tym momencie potwierdza ten serwer, że adres z końcówką sto siedem może być przypisany dla tego hosta. I to jest koniec tej całej transakcji i przypisanie adresu I P dla klienta. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie ciekawe. E, prześledzenie wszystkich tych kroków, e, myślę, że warto raz na jakiś czas sobie przypomnieć, jak to działa. E, na co dzień się raczej nie zagłębiamy w taki, aż w taki niski poziom szczegółowości, ale jeżeli sobie będziesz przypominał o takich rzeczach co jakiś czas, to Twój poziom wiedzy będzie niewątpliwie na wyższym poziomie. Jeżeli jesteś ciekaw szerszego kontekstu na temat serwerów D H C P, możliwości, relay, to zapraszam Cię do mojego podcastu. Jeżeli masz jakieś inne pytania, to oczywiście zachęcam do pisania w komentarzu. A na dzisiaj Ci dziękuję i do zobaczenia za tydzień.